Prawie siedemset pań zrzeszonych w kołach gospodyń wiejskich funkcjonujących na terenie powiatu częstochowskiego świętowało Dzień Kobiet z europosłanką Jadwigą Wiśniewską. Impreza zorganizowana w hali sportowej w Mykanowie była okazją do spotkania się w szerszym gronie przedstawicielek środowisk od lat dbających o kultywowanie ludowych tradycji. Mówiono między innymi o ustawie dotyczącej gospodyń wiejskich, której celem jest nadanie osobowości prawnej kołom, zapewnienie możliwości szybkiej rejestracji oraz wsparcie ich działalności na rzecz rozwoju przedsiębiorczości na terenach wiejskich.
Te programy są dedykowane do wszystkich, do, do rodzin polskich. Przecież Eurostat podaje bardzo wyraźnie, że Polska jest liderem wzrostu gospodarczego. Jesteśmy również liderem w Unii Europejskiej, jeśli chodzi o wyprowadzanie dzieci z ubóstwa. To są twarde dane, z którymi nawet opozycja nie potrafi dyskutować, prawda? I teraz kolejne programy adresowane ym, również do pań ym, zaangażowanych w działalność kół gospodyń wiejskich. Nasz rząd Prawa i Sprawiedliwości jako pierwszy rząd pomyślał właśnie o tych paniach przedsiębiorczych i energicznych i dlatego mamy takie projekty, które są adresowane do tych pań, są ukłonem w ich kierunku i proponujemy, aby koła gospodyń wiejskich składały wnioski o dofinansowanie. Te panie z tych kół będą doskonale wiedziały, na co te pieniądze przeznaczyć, bo, bo są gospodarne i są rzetelne i będą umiały spożytkować na pewno pięknie te środki, a my poprzez to chcemy, żeby koła gospodyń wiejskich rozkwitały, miały finansowanie, mogły pro- prowadzić jeszcze szerszą działalność niż dotychczas.
W wielu, zwłaszcza małych miejscowościach K G W są jedynymi komórkami integrującymi mieszkańców i organizującymi wydarzenia o charakterze kulturalnym.
Spotykamy się cyklicznie co czwartek, a oprócz tego bierzemy udział w obrzędach. Na przykład byłyśmy niedawno taki obrzęd ostatkowy, gdzie chodziłyśmy sobie, przypominałyśmy właściwie mieszkańcom, że można przebrać się i odwiedzać mieszkańców. Dawniej u nas to po ślubie, jak był ktoś po ślubie, to wywoziny były, tak zwane wywoziny na furmance. Wtedy było wesoło, jechało się do pana młodego czy do pani młodej, zabierało się jakiś majątek. Teraz będzie przed Wielkanocą niedziela gajowa, gdzie też w kopalni dzieci ze szkoły i my z koła gospodyń będziemy wspomagać i też chodzimy po domach, obśpiewywujemy każdego y, mieszkańca.
Bardzo często przy kołach gospodyń wiejskich funkcjonują zespoły folklorystyczne swoimi występami, uświetniające imprezy różnego typu, odbywające się w macierzystych gminach, ale i rozsławiające regionalizm często w bardzo odległych miejscach.
Zespół jest założony od osiemdziesiątego piątego roku. Działamy w tym naszym zespole Wyjeżdżamy na wszystkie festiwale, przeglądy, do, bierzemy udział w dożynkach, we wszystkich innych imprezach. Także zespół działa bardzo prężnie. No i teraz będziemy, na przyszły rok będziemy obchodzić trzydziestopięciolecie naszego istnienia.
A nie macie problemu z naborem młodych osób?
Właśnie tu jest problem. W tej chwili no, założyły panie oprócz nas, koło gospodyń. No mamy trochę zapisanych, no liczymy na to, że się dołączą do nas. A chętnie byśmy przyjęły jak najwięcej, żeby było.
Nasz zespół istnieje jedenaście lat. W zeszłym roku już mieliśmy dziesięciolecie naszego zespołu. No i mamy różne suity. Częstochowską, śląską, rzeszowską, Żywiec Beskidzki, krakowski. Występujemy na terenie gminy, gdzie nas zapraszają. No i mieliśmy tak samo u siebie z bliska i z daleka zespół z Litwy i drugi, na drugim roku znowu był zespół z Turcji. Młodzi studenci razem z nami występowali. Wszędzie żeśmy tak jeździli na występ. No i mamy i kościelne pieśni, mamy pasyjne, tak samo i maryjne śpiewamy, jak potrzeba w kościele. No i dużo mamy różnych występów.
Brak zainteresowania ze strony młodszych kandydatek to problem, z którym boryka się wiele kół w całej Polsce, ale i wyjątków od tej reguły na szczęście nie brakuje.
Jesteśmy zespołem śpiewaczym, ale od niedawna jesteśmy zrzeszone jako grupa już taka stowarzyszenia właśnie Koła Gospodyń Wiejskich. No i cóż, i przed nami e, pokolenie najmłodsze, które też za chwileczkę będziemy wcielać w naszą tutaj, w naszą działalność, w naszą drużynę. Tu jest kierownik, tu jest szefowa, senior. E, ja troszkę młodsze reprezentuję też pokolenie, no i najmłodsze. I zaczynamy działalność i pracujemy.
Zmienia się działalność kół przez te lata?
Raczej nie. My propagujemy pieśni ludowe, bardzo stare. Występujemy na festiwalach krajowych, takich i ogólnokrajowych. Reprezentujemy gminę Rędziny na wszystkich festiwalach, gdzie tylko jest to możliwe. Występujemy na festynach, bierzemy udział w uroczystościach kościelnych, pieśni pasyjne śpiewamy. Przeróżny mamy repertuar, ale głównie reprezentujemy folklor ludowy, stare pieśni ludowe.
Jak przystało na Dzień Kobiet, w trakcie imprezy nie mogło zabraknąć życzeń. Wielokrotnie podkreślano, że płeć piękna doskonale radzi sobie w wielu dziedzinach życia, nawet tych, które jeszcze do niedawna były wyłączną domeną mężczyzn.
Są kobiety w kole gospodyń wiejskich, które tak naprawdę przekazują tę piękną tradycję, tę piękną mądrość naszych poprzedniczek, ale w, również idąc w parze z wychowaniem. Więc to równouprawnienie, wydaje mi się, że to jest takie stwierdzenie, które gdzieś tam wybrzmiewa, jest powtarzane, ale to w nas, kobietach, to w naszych małych ojczyznach, to w naszej ojczyźnie tkwi, czy kobieta chce się realizować na wiele sposobów, czy też nie, bo każda droga do spełnienia się jest piękna, tylko że musi być drogą wybraną przez każdą kobietę.
Uroczystość w Mykanowie uświetniły występy artystyczne, których ważnym punktem był koncert miejscowej orkiestry dętej.